Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest Ghost Recon, żołnierz przyszłości. Grałem już w tą grę wcześniej, yy, ci co śledzą mój kanał wiedzą o tym, ale postanowiłem wrócić do tej serii, bo nie wiem właściwie czemu ją przerwałem. A dość yy, dobry był ostatni odcinek, w którym leciałem helikopterem, strzelałem do jakiegoś samochodu i tak dalej. Co to? Jesteśmy na Arktyce teraz.
You sure we gotta do this?
Unless you want to think you're a target.
Only the D O D would pay sixty million for a freaking babysitter.
Dobra, coś tu.
Well, after you, precious.
Nie wiem o co chodzi tu dokładnie. O kurczę, ale jazda.
Kozak, verification code.
Hmm.
Alpha two niner Yankee seven.
Nie wiem o co chodzi w ogóle.
Ghost Lead, verification code. Whiskey Bravo four one Foxtrot.
Pepper, verification code. One six Hotel Mike three.
Yeah, I'm gonna try it.
To są nasi Ghost Reconi, czyli ci właśnie żołnierze przyszłości.
<clears throat> Hey, big guy. Queen of England. Oh, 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 hey, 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 uh, uh, verification code Charlie one two one November.
<laughs>
Jesus.
Oj, prawie mi się zepsuł robocik.
Damn it, I said Queen, didn't I?
That's your name from now on.
Masakra. E, ogólnie w całej grze chodzi o to, że robimy sobie misje, tak jak wiecie, jak w Battlefieldach czy jakichś innych kampaniach Call of Duty.
Katya Prigova, former Russian intelligence. She's connected all over the place, so it'll take some time to unravel who she's really working for.
O, czekajcie.
But none of the options look good. Russia's the last place any of us wanted to be. But we go where we're sent, and this is where the trail leads. From what we've got out of her, Prigova's people have been using a derelict weather station near the Norwegian border as a staging area.
Nieźle.
The station's in two distinct sections. That's all we know. Anything else your team finds is gonna help us. So gather intel on the facility, then bring it down. Hard.
E, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że to są żołnierze przyszłości, czyli mają różne fajne takie Arktyka, szpon, cele, zniszcz punkt przerzutowy broni, przeprowadź testy terenowe ogara. Aha, czyli musimy tego naszego ogara. Yy, wyzwania są jakieś tutaj? Są jakieś wyzwania. Coś tam zabij ten. Wstecz. Yy, no i teraz mamy oczywiście, mamy nasze bronie, mamy nasze...
In base terms, the Warhound's self-propelled mobile artillery, tough enough to take cover behind and pack enough firepower to take out most enemy positions.
O, to jest nasz ogar. Mobilne stanowisko artyleryjskie, które daje również osłonę. Wybierz ogara za pomocą scrolla. Naciśnij F, aby włączyć moduł broni. Naciśnij lewy, prawy, wystrzelić z moździerza na a, rakiety. Aha, steruj pociskiem za pomocą myszki. No to będzie ciekawe, powiem wam.
Careful with these in the field.
Ja nie ogarniam ogara.
I'm still not sure your gear is one hundred percent E M P hardened.
Granat I M, który wyłącza prąd oczywiście, jak zwykle.
One of these grenades will temporarily fry any... The weather sucks, but at least out there, you can make all the noise you want.
Co jeszcze? Aha, no i...
If it were me, I'd sling a light machine gun, and for backup, a P D R C.
Mhm. E, ogólnie możemy sobie jakie, jakie chcemy bronie wziąć oczywiście.
That'll be faster on the Draw.
On tu nam coś mm, proponuje oczywiście. Ten tłumik, co to jest lufa. Ja na przykład nie wiem, powinno być coś napisane, czy jakiego rodzaju. Aha, szturmowe, dobra, strzelby. Snajperki. Lekki karabin maszynowy albo szturmowy. Hmm. A weźmiemy sobie snajperkę. Możemy ten sprzęt bardzo modyfikować, z tego co mówił mi Brodaty, chociaż ja nie do końca wiem dokładnie, o co tu chodzi, co ja tu mam modyfikować. Zasięg, co ja tu mogę zrobić? Aha, dobra, to jest podstawowa broń, a to są różne inne wersje. Mm, dobra, czaję, o co chodzi. No nic, weźmy tą podstawową, bo oni tak innej nie możemy. Powrót do odprawy. E, jako broń boczną możemy, tak, możemy sobie jakiś karabinek wziąć, shotguna nie chcemy. Możemy wziąć czujnik, możemy wziąć granat hukowy, granat zwykły. E, czujnik jest niezły, czujnik pozwala nam widzieć przeciwników. No i oczywiście gra, granat I M. Wydaje mi się, że, że on jest w tej misji dość bardzo potrzebny, dlatego go sobie weźmiemy na pewno. Gdy celujesz we wroga na małym panelu, widać jego uzbrojenie, ale jazda. No bo wiecie, jak to są żołnierze przyszłości, to oni wszystko wiedzą. To nie jest takie tam, takie o tamto. Zaraz będziemy tutaj rządzić przyszłością. Szpon. Arktyka, Rosja, wyspa Pinegina. Oni też potrafią znikać i być niewidoczni normalnie, chociaż teraz to latają nad ziemią, z tego co mi się wydaje. Przynajmniej tak cienie wskazują. Coś się im chyba centralnie zepsuło w tej grze. A ten słonik też jakoś tak krzywo chodzi. No ogólnie upośledzony błąd graficzny. Nie będziemy się tym przejmować. Słonik się niczym nie przejmuje, on to tylko widzi, patrzy do przodu i tyle.
Stick close to the Warhound. We don't want to get separated out here.
Yeah, speak for yourself.
<laughs>
If twenty bucks says at some point during this mission, you're gonna be hiding behind that thing.
Co, ja jestem ogarem? Nie. Haha, dokładnie.
Hell, man, if it draws fire, great. Means I don't have to shoot it myself.
No, ja też myślę, że będziemy się kryli za tym ogarem. No to jest dobra, za dobrą tarczę pewnie będzie robił. No i to jesteśmy oczywiście my.
Warhound's moving.
Tu jest snajperka, dobra. Tu jest leżenie.
Visibility's almost zero.
Better for us than it is for them.
Dobra. I oczywiście jak kucniemy sobie, to jak widzicie znikamy.
Now switch to magnetic.
Magnetyka, co to jest V? Aha, dobra, magnetyka, czyli wizja, wiecie, taka. No, magnetyczna. Jak była burza, burza piaskowa w, w poprzedniej misji, żeśmy tego używali, no i oczywiście teraz też. Kontakt.
Straight ahead. One. Looks like a grunt.
Jestem ciekaw, czy mam tłumik.
There's another one.
Up ahead of us.
Zabezpiecz. Tego słonia to chyba zaraz zobaczą, co? Czy on jest taki niewidoczny. I samochód tam jedzie?
Enemy transport truck. Right ahead of us.
Dokładnie, samochód jedzie przed nami. I oczywiście możemy się za osłonę kryć.
There's another hostile. Twelve o'clock. Holding for your shot.
To jest jeden koleś, to jest drugi koleś.
Two targets marked.
Ja ich oznaczam, tak żebyśmy mogli dla tych, co nie pamiętają, synchroniczny strzał oddać.
On your shot. Ready to fire. On your shot. Ready.
Chwila. Jest tu ktoś jeszcze.
That's a negative.
Ogólnie chodzi o to, żebyśmy ten, żebyśmy do nich strzelili jednocześnie, tak? Tylko musimy do wszystkich strzelić, bo inaczej nas zauważą. O, jest jeszcze tutaj, widzicie? Jeden.
Marking number four.
No mamy cztery cele.
Straight ahead.
Dobra, może być. Gdzie jest ten, bo go nie widzę.
Lost my target.
Aha, bo tam ci nie mogą strzelić.
That's three.
Tego musimy odznaczyć.
On your word.
A, dobra, już wiem, o co chodzi.
Ready to fire. Standing by. On your shot. Marking the third.
Ready.
Jest czwarty.
Ready to fire.
Dobra, chyba wszystkich zabiliśmy.
Copy that.
Strefa zabezpieczona. Dobra, idziemy dalej. No i na tym mniej więcej Ghost Recon po-, polega, bo my jesteśmy duchami, czyli nie możemy się dać złapać.
That wasn't so bad. They probably weren't expecting anyone to fight them out here. This might be easier than we thought.
Oh, man, why would you say that? Now you know it won't be.
Ogar na razie jest jeszcze niedostępny. Nie wiem za bardzo, gdzie my mamy się udać, chociaż tu jest podążaj, czyli musimy za ogarem się udać.
Warhound's on the move.
No dobra, no to idziemy za ogarem. Patrzcie, jak on fajnie chodzi, podejdźmy sobie do niego. Animacja jest tych postaci super, bieganie i tak dalej. Fajnie to wygląda, dokładnie jak tym, jak Ghost Recon Online. W tej darmowej gierce zresztą w opisie macie podpis. Tam też za to bieganie mi się super podobało.
Storm's easing up. Watch your sidelines, fellas.
Zresztą to jest, to są dwie bardzo podobne do siebie gry, chociaż ta Future Soldier, pełna wersja tak jakby, jest o wiele bardziej rozbudowana. A ten zwykły jest, jest, znaczy ten online, no to jest takie, wiecie, rozgrywka online, kilka map. Nie ma tyle broni, modyfikacji i tak dalej. Kryj się, no to się kryj.
Watch it, they're looking your way.
Dobra.
Got a pair of riflemen here.
Yeah, we got contact.
O kurde.
Looks like a motor pool.
Nie mówcie mi, że on będzie ten.
And they got a tank.
Can't leave that sitting around. Bring the mortar online. Take care of it.
Roger that.
Dobra, to muszę...
I spotted two more.
Co, muszę zostać tym żukiem?
Nine o'clock.
Jestem ogarem, okej, F.
Warhound, firing.
Here we go. We're about to get in.
Dobra.
I don't know why they had to send us along with it.
Za duży ten zoom jest, wiecie?
twelve o'clock!
Nie ogarniam nawet, gdzie ja patrzę.
Rifleman!
Coś ze snajperkę wybrałem. Dobra, podmieńmy broń może.
I've got him suppressed!
Dead ahead! Hostile down!
Stay on him! They're breaking him down!
Dobra.
Heads up, they're moving!
W sumie tych to bym już mógł ze snajperki trafić. Dobra.
Target down!
O fuck, ale krew mi ściekła po tym, po ekranie. Dobra.
He's down! We're in control now!
Przeładujemy. On się oczywiście odradza jak w każdej teraz nowej grze, więc mu się nic tam za bardzo poważnego nie dzieje.
Reinforcements inbound.
O fuck.
Take them out before they close! Moving, cover!
Dead ahead! Hostile light truck!
Dobra. No. Strzelaj. No powiem wam, całkiem niezłe to jest, tylko jakby mało, mało ambitne, jeśli chodzi o skilla, tak? No bo właściwie jedyne co ja robię, żeby strzelić tym kolesiem,
Hostile down!
to jest właściwie przycelowanie on myszką, to, to tak jak na konsoli, tak? Widzicie, on sam celuje, a ja tylko naciskam lewy przycisk myszy, no i co? No i pada. Koniec piłki. Teraz nam się chłodzenie włączy, znów trzy strzały.
They got a truck! In front of us! They're on the rope!
Target down!
Tu mnie coś strzela. Aha, ten z dołu. Dobra, się zastanawiałem, co mnie tak kara, kurde, co się wystawię. Przecież oni są tak daleko, nawet nie umiem wcelować tu. No nic. Ale cisza się nagle zrobiła. Dobra.
Target down!
Coś jeszcze?
Reloading!
Okej. A, zabezpiecz. Dobra, to idziemy na dół, no bo właściwie z tego jak mamy zabezpieczyć, to idziemy na dół. Mogę tu iść na dół? Nie wiem, muszę naokoło. Kurde, za żukiem muszę iść. Chodź, żuku.
Taking cover on the Warhound!
<laughs>
Warhound on the move!
Strasznie cicha ta gra jest, wiecie? On niby krzyczy, tu niby słychać trochę śniegu.
They're repositioning.
Ale jakby nie ma tego, wiecie, nie ma żadnej muzyki dynamicznej, to mi trochę smuci. A poza tym wszystko jest ok. Tu jeszcze ktoś był, nie?
Left, on the left! Over by that truck!
Kill confirmed.
Well, this might be easier than we thought.
Dobra, mamy wszystko.
Well, maybe the snow muffled the noise.
Przeładuj sobie tą broń z tłumikiem.
Form up on the Warhound. Let's keep moving.
Okej. Aha, dobra. Podążaj za tym, za robotem, ale to idź, kolego, no. Biegniesz, biegniesz szybko. To mi przypomina tego robota z DARPA, co robili. Yy, I on właśnie też chodził nad... Wyglądał trochę jak owca taka, do noszenia bagaży dla amerykańskich żołnierzy. Oczywiście... Yy, oczywiście zasilania nie miał swojego, tylko gdzieś tam z kabla, bo największy problem teraz oczywiście z tymi e, z różnymi robotami to jest taki, że zasilanie strasznie ciężkie jest. No ale zasilanie miał z sieci, za to bardzo fajnie chodził ten robot. Można go gdzieś sobie na YouTubie znaleźć. Jak się go kopnęło z boku, to on chodziło o to, żeby on wyrównał, nie, żeby nie upadł, tak?
Visual on the convoy.
No i żeby mógł ciężary nosić. I tak jak mówię, mechanicznie yy, nie ma najmniejszego problemu.
Warhound engaging hostiles.
O, patrzcie. No i co teraz?
All right, that was effective.
Zajebiście, uciekaj, uciekaj, Ghost Recon. Fuck.
Hold on Hunt. Forward base comms are down.
Fajnie graficznie ta gra wygląda.
Copy that, Hunter. That should cut them off from the outside world.
Prawo, lewo, patrzcie, jak je skręcam. A tak to jest, to są gra na konsolę, idealnie się nadaje.
After we hit the forward base, we'll move on to the second target. We're gonna have to secure a boat to get there.
Jak w tym, jak w Assassin's Creedzie takie klimaty.
If I don't transform into one, what's this thing good for?
O fuck.
Hostile down!
O nie, padłem. Zaraz mnie jakiś kolega podniesie. No ale tak nie powinniśmy robić na pewno. Trzeba się schować.
Let's go! Watch it, get out of there! Drop them!
Dobra.
Open fire!
Co jeszcze? Tego?
Contact dead ahead! Light truck!
O fuck.
Warhound moving! R P G, watch it!
No, strzelaj.
Hostile down!
No i zajebiście.
R P G, get an R P G! Dead ahead! Target the... Uh. Forget! Scratch one!
Co on robi? A, kurna, na linię schodzi. Myślałem, że się zepsuł. Fuck, znów padłem. Chciałbym być teraz robotem w tym momencie i bym sobie nim posterował i pozabijał. To akurat jak kurde padłem. Czołgaj się, kolego. I zamienię się w robota może jednak. Znaczy wejdę w niego, wiecie.
Warhound, engage! Hostile light truck! They've got reinforcements! We got this! Don't get caught! Hostile with an R P G!
Czemu ja nie mogę z niego patrzeć jakby z tego robota?
Straight ahead!
Dobra.
Drop.
Ktoś jeszcze? Nikt.
Camo active.
Aha, bo ja mogę tu niby tym... O, ale zajebiste to jest, nie strzaiłem tego. Ja mogę tym chodzić, a tym celować. Miazga. Dobra, idziemy, żuku. To mój żuk. To są i żuk. Żuk idzie ze mną, chodź ze mną, żuku. Nie wiem, czy wzięcie tej snajperki to był dobry plan. To mój żuk.
Warhound spinning up!
Keep your eyes open, gentlemen.
Dobra.
We don't want to bring the place down until we know more about their operations.
O, fuck! Mam nadzieję, że to nie było od tego, tego.
Warhound moving! They're moving to cover!
Enemy bird still on the ground.
Kurde.
Well, let's keep it that way.
No, strzelaj do helikoptera, żeby nam, kurde, nie poleciał i nas nie starł. No, helikoptery są bardzo mocne.
Hostile down!
<laughs> Fajnie, fajnie powiem wam, to jest zrobione, kurde.
I think we're turning the tide here!
Ten się kryje. Jeb dostał, jeb dostał. Dobra, idziemy.
Contact! Target down!
Ktoś tu jeszcze jest? Chodź do mnie, żuku. Mam nadzieję, że on za mną idzie teraz.
B T R! Get to cover!
No, to musiałem akurat się przewrócić. Kurde, ciekawe jak mi teraz pomogą. Ojej, jak koniec gry? To ja mam ograniczoną liczbę żyć? To oszustwo jest. To ja już nie będę tak robił, żeby ginąć. Mam nadzieję, że punkt kontrolny był gdzieś... Aha, ale one się robią co chwilę. No, dokładnie. Jesteśmy teraz żukiem z powrotem. Chodź, żuku, idziemy.
Warhound's moving.
Pierwszy raz mi się zdarzyło gry nie ukończyć. Chyba że cały mój team padł, ale wątpię.
Light vehicle.
Keep your eyes open, gentlemen. We don't want to bring the place down until we know more about their operations.
twelve o'clock! R P G, watch it!
Dobra, bo znów kurna będzie akcja. O fuck.
Enemy bird still on the ground.
Well, let's keep it that way.
Wystrzelił on to.
Rolling up!
No, keep it on the ground, kurde, bo jak się wzniesie, to ja nie chcę z nim walczyć. Idealnie.
Stay focused and let's finish this!
Wy, a w ogóle ja mogę chodzić tak, przecież mnie nie widać wtedy.
Zginie czy nie? Dobra, idealnie. <laughs> Zajebiste to jest. Fajna zabaweczka. A on idzie za mną, ale za... ale kość! Chodź za mną, żuku. Chodź za mną, żuku. Dobra.
Make 'em mad! Contact dead ahead! A rifleman! Target down!
Dobra. I dalej idziemy. Jakiś koleś się chowa. Piękne to jest, tylko strasznie proste. To się trochę mało zabawne robi, jak jest aż taka prosta gra. Ja mogę chodzić niewidzialny, a ten żuk jest nie do zniszczenia praktycznie. Okej. Powiem wam, że gdyby coś takiego mieli w Iraku albo w Afganistanie, to koniec świata. Po wojnie praktycznie. Jestem żukiem, nic mi nie zrobicie.
Overlord Hunter. Forward base is secure.
Dobra.
We're moving on.
Co, obydwie... Aha, bo myśmy mieli dwie bazy, tam były dwa krzyżyki, co? Idziemy, idziemy. Za, za nim czy gdzie? Bo nie widzę. A, tutaj. sto trzy metry, to my gdzieś na wybrzeże idziemy. Czy tam jest wioska cała?
Well, at least we don't have to swim. If we let you try, will you quit bitching?
Dobra, rakiety nie ma.
Maybe. Get in the boat.
Chyba że myśmy jeszcze do tych... Yy, w ogóle do tej... Do tych baz nie dopłynęli, to jest też możliwe z moim ogarem. Co się dzieje? A, ja, ta prowadź go w środku, to się kurna zdezorientuje i wywali dziurę w tym, w pokładzie.
This place is awfully active for a derelict station.
Yeah, and that was just the forward base.
This is the recon part of the job, gentlemen. Eyes in the sky can't see everything.
Just seems like this much activity would have caught somebody's attention before now.
No, oko na niebie nic nie widzi.
We've got our own share of secrets. How surprised you think the Russians would be if they knew about the dump there?
Ogólnie w całej grze chodzi o to, że jakaś broń jest sprzedawana i oni szukają teraz po całym świecie, kto tą broń sprzedaje.
Fair enough. I hope that's not what we're heading into now, though.
No bo
Roger that.
Best to expect the worst.
zginęło kilka tych duchów od niej.
And let the Warhound lead.
Znaczy ktoś ich zamordował.
Don't please him.
He's a handy little guy.
Zasadzkę na nich zrobił.
Not much little about him. All right, boys, time to get your shoes on. We're at Grandma's.
Copy. First priority is to get a system dump off that mainframe.
Hmm.
Once that's secure, we bury this place.
Roger that. Let's get to work.
Ach. I co, mamy tą misję, czy nie mamy tej misji? Dokładnie, mamy. Jakiś wynik. A nie, jedziemy dalej, ale ja myślę, że w tym odcinku yy, to by było na tyle, bo już dwudziesta minuta, ja bym nie chciał przedłużać. Taka sa spokojnie ta gra jest. Właśnie ja nie wiem, czemu ja się przy tej grze tak uspokajam. Może dlatego, że jest tak cicho. Mam nadzieję, że wam się podobało, w razie czego jakbyście chcieli zagrać w Future Soldiera, to oczywiście on jest do zakupienia w sieci. Jakbyście chcieli zagrać w Ghost Recona online, który jest bardzo podobny do tej gry, jeśli chodzi o multiplayer, to możecie skorzystać z reflinka w podpisie i za darmo się zarejestrować i grać. Tak czy siak, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.